Sejfy kropka p l. Jesteśmy bezpieczni.
Adrian Węgierski, M M A kropka P L, a ze mną Mateusz Murański po, po face to face, po ważeniu, po media treningu. E, no i jak...
Siemanko, witam wszystkich. Cześć, witam cię.
Mateusz, no jak na gorąco musimy zapytać o te emocje podczas, e, podczas ważenia twojego taty z szalonym reporterem, no bo tam już nie wytrzymałeś i, i, i trafiłeś chyba szalonego reportera e, mikrofonem.
Tak, tak, tak. Dostał tą miękką, tą już ten. E, powinien dostać dużo większą karę jeszcze przed, przed, przed walką. Ale też nie chciałem z siebie, z siebie robić pajaca i się szarpać z ochroną, bo, bo to byłby brak szacunku do nich, do federacji i do ochrony, a nie o tym e, atawistycznym jakby ruchu, który wykonałem, bo to, to jest, wiesz, to jest krew z krwi i to jest ojciec za synem, syn za ojcem, no kurde, wiesz, no wstaw się w mojej sytuacji.
Dokładnie, ale jak to jest...
E, no, mów, mów.
Dokładnie, przepraszam.
Tak, no jakby wstaw się w mojej sytuacji, no tam już po prostu w, emocje sięgnęły zenitu i, i tak się stało, jak się stało. A tu, tutaj jakby paradoksalnie kompletnie nie chodziło o Arka, nie?
Właśnie jak to jest, że Arek nie jest już na pierwszym planie, na pierwszej liście osób znienawidzonych przez rodzinę Murańskich, tylko jest to po prostu szalony reporter, bez dwóch zdań.
No bo wiesz co, ja wiem dlaczego, dlatego że... No jak dlaczego? No dlatego, że przede wszystkim jakby oni byli na tym... On, Arek wnosi jakąś wartość sportową do federacji i tak dalej. Ten się gdzieś tam przykleił, koło dupy mu się przystał, zro-, zro-, zrobił sobie troszeczkę fejmu, zrobił sobie troszeczkę, wiesz, e, troszeczkę jakby e, marketingu i w porządku, ale to, co powiedział dzisiaj o ojcu, że, że, że jest pedofilem i wiesz, i niech no jedna na dziesięć tysięcy dzieciaków w to uwierzy, nie? Jedna na dziesięć tysięcy dzieci w to uwierzy. No i co? I, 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 i pójdzie do, i pójdzie, wiesz, do rodziców, mamo, a ja słyszałam, że ten tata, to są, to już, już nie ma nic wyżej, wiesz. A on to sobie wypowiadał, zdaję sobie sprawę z tego, że on jakby nie ma świadomości, jakie, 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 jakie idą za tym konsekwencje, jak, jakie idą konsekwencje za powiedzeniem tego typu słów, bo można się nazwać, wiesz, od lamusów, frajerów najgorszych, ale nazwać, nazwać kogoś pedofilem i nie mieć na to, w ogóle kurwa, o czym my gadamy, ale dobra, i nie mieć na to nawet, wiesz, ułamka jakiegoś przesłanki nawet, nie? I śmiać się tymi, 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 tymi bia, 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 białymi, szczurzymi zębami.
O, no nie mogę, nie mogę, nie mogę, no już masakra, nie?
Nie, to oskarżenie jest zbyt mocne. Ja w zasadzie nie chcę tego tematu ciągnąć, jeżeli nie ma żadnych dowodów. Natomiast Mateusz, padło oskarżenie a propos bookmachera i e, też włączyła się w to federacja, więc powiedz mi, Mateusz, jak to wyglądało z twojej perspektywy?
No tak, tak, oczywiście. To, to o co poszło, to, to nie jest żaden bookmacher ani zakłady bookmacherskie, tylko to są chłopaki, którzy specjalizują się w do, doborach odpowiednich zestawień meczowych i tak dalej. I oni dają propozycję, tam jest mniej więcej siedemdziesiąt chyba do trzydziestu procent, e, że trafiają. No siedzi nad tym jakaś, jakaś grupka ludzi, e, która za to odpowiada i, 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 i tyle w temacie. To nie są, to nie jest Betclic czy, czy no nie będę wymieniał innych e, zakładów bukmacherskich, z którymi ja się związałem, tylko to są chłopaki, którzy po prostu zajmują się typowaniem meczy, walki i tak dalej. Więc jakby to, a to, że w ogóle są z Rosji, to już w ogóle jest jakiś kuriozum, nie?
Jak aktualnie wyglądają twoje relacje z Fame M M A? No bo obserwatorzy widzą tutaj pewną, e, no że jest trochę tak, e, jest taki mały konflikt, może jakaś sprzeczka między organizacją, taka wyczuwalna w powietrzu.
Ale dlaczego w kontekście?
No w kontekście choćby wypowiedzi pana Jacka, że, że tutaj bardziej reklamują, nie wiem, szalonego reportera, czy choćby w konflikcie z Nitro też jakby bardziej stronę była bardziej skierowana.
Znaczy to akurat, wiesz, no wiadomo, no wiadomo, że, że gdzieś tam zawsze staną. Yy, tata, ma, tata yy, po prostu jest gościem, który mówi to, co myśli i myśli to, co mówi. I jego nie zatrzymasz, jak on chce coś powiedzieć, to to powie. Jego nie, nie interesują te walki, wiesz, on fajnie, że się spełnia po pięćdziesiątce, że się może napierdalać i na tym, na tym fajnie zarobić, ale zarówno ja, jak i ta, jak, jak i mój tata mamy z czego żyć, mamy gdzie zarabiać pie, jakby pieniądze i nie jest to ani aktorstwo, ani nie są to walki, więc my tu możemy być, ale nie musimy, więc a to, że, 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 że bijemy wszelkie rekordy o, o jakby oglądalności, no to, to się, to się tłumaczy sam, jakby mówi samo przez siebie, a ojciec, jeżeli ma coś do wylania, e, jakąś pretensję czy żal, tak jak dzisiaj do, do Boxdela, to to zrobił, ale później e, przy innym temacie e, Michał gdzieś tam się do czegoś e, przyznał, czy tam coś jakby e, za, za, za e, tak, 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 więc, więc, więc jakby, więc, więc e, nie, to tutaj nie wyczułam żadnego antagonizmu, nie, nie wiem skąd takie pytanie, ale okej, możesz mieć takie pytania od internautów, więc, więc jakby też dosyć rozwięźle ci na nie odpowiedziałem.
Potwierdził jakby waszą stronę, tak. Okej. Okej. Powiedz mi, jak podoba ci się ta interakcja z publicznością, bo dużą część konferencji no była ta potyczka słowna z, z widzami.
No tak, tak, tak. Tak, bo to jest tak, wiesz, na przykład jak wychodziłem na, na media trening, to miałem oklaski, tam ktoś tam gwiznął, ale słyszałem oklaski. Później na, na ważenie jeszcze większe oklaski, bo zrobiłem taki, taki swój ten, nie? Taki tam swój performance, jak to się mówi, to jak to ładnie na, nazwali chłopak, ten Arek. Um, No a później, a no i, i mnie to generalnie ani parzy, ani chłodzi, naprawdę, bo yy, nawet nie poczułem ani jakiejś, nie no jest to gdzieś tam miłe, ale w, nie wiem, w kategorii procenta gdzieś tam, że a fajnie, o, fa, fajnie, że oklaski. A to, że buczeli, też fajnie, też mi, ogólnie też mi to nakręca, nie?
Mhm.
Yy, I na przykład jak była walka z Alanem, yy, to ja oglądając tą walkę po raz chyba dwudziesty czwarty czy piąty albo siódmy, dopiero wtedy usłyszałem, że, że chcieli tam jebać Murana, tam chcieli jebać Lalunę, czyli dwa czarne charaktery z, z poprzedniej gali, które zrobiły największe zasięgi, nie? Musi być, e, e, muszą, e, jakby muszą być ci, e, ci, e, ci kochani, ci nienawidzeni, żeby wszystko miało swój wyraz, swój smak i co później, a co w efekcie końcowym, finalnym, e, marketingowo musi się zgadzać.
Mhm. Padło również na...
Tak jakby marketingowo, plus oczywiście też finansowo dla strony federacji i dla, dla strony zawodników.
Mhm. Padło również nazwisko Dominika Zadory, yy, kickboksera. I ja zastanawiam się, czy ty yy, nie chciałbyś tym dopełnić pewnego, znaczy może stawiasz sobie taki cel i dopełniasz, yy, zatoczysz kółko, czyli od tego pierwszego nagrania, które wyszło, gdzie tak naprawdę zaczynałeś treningi i chciałbyś, żeby właśnie ta historia tak zatoczyła koło i żebyś mógł yy, zmierzyć się z nim w oktagonie.
Powiem ci tak, bardzo chętnie bym ci się troszkę rozwinął na ten temat, ale nie mogę, bo, bo nie mogę, ale, ale mam pana, który ci się rozwinie, jak go ładnie podkręcisz.
Jeszcze nie możesz.
Nazywa się Arek Tańcula. <laughs> Tak, jak on już tam na tym, na, na, na tym swoim kanale komentary e, zdradził e, to i siamto i tamto. No ja niestety z szacunku do, do, do federacji, jakby to jest normalne, że obowiązują mnie swego rodzaju klauzury poufności, czy to w tej federacji, czy w każdej innej. I nie mogę o tym mówić, ale tak, czysto hipotetycznie, mogę się wypowiedzieć. Tak, zatoczyłoby to koło. Tak,
Takie dopełnienie historii, można powiedzieć.
tak, yy, po, po, tak, zatoczyłoby to koło, tak, rozbiłoby to polski internet. E, tak, jeżeli bym wygrał, to byłaby to historia na książkę albo dobry film.
Mhm. No i jeszcze jest kilku rywali, między innymi Popek i Marcin Najman, którzy też są tutaj z tobą konfrontowani, ale na nich przyjdzie czas i rozumiem, że,
Tak, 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 jest, jest, jest.
że jest jakaś kolejność.
Tak, jest tam Szeliga, no jest ich kilku, nie, tam jeszcze. Jest.
Mateusz, króciutko chciałem, bo zapytałem twojego tatę, twój też...
Bo, bo, bo nikt, bo nikt, nikt, nikt z tym biednym Piotrkiem nie, niech się nie chce bić, kurde.
Z tego co słyszałem, nie? Że, że każdy gdzieś tam...
Teraz Arek, e, Marcin Wrzosek, przepraszam, jest tam, w, widziałem jego...
No, no tak, ale ten nie chce z kolei w, w M M A, nie? Ale z tych freak fighterów, no przecież nie. Także ja, znaczy, no, no, jak, no dobra, no nie, no, fajnie, fajnie.
W każdym razie lista jest do ciebie długa i na pewno przez jeszcze długi, długi czas będziesz miał co robić.
Tak.
Króciutko chciałbym, żebyś odniósł się do, tej, do tego wywiadu, który wczoraj pojawił się na YouTubie a propos domniemanego ochroniarza rodziny Murańskich.
Mhm.
Zapytałem o to twojego tatę i również chciałbym, żebyś swoimi słowami też zajął stanowisko w tej sprawie.
Tak, już mówię, o co chodzi. Eee, to nie był żaden mój ochroniarz, to jest po pierwsze, może zacznę od tego. To był znajomy mojego taty, którego, którego tata poznał na planie. Eee, on gdzieś tam ze mną pojechał na, na sesję eee, i ogólnie były relacje takie neutralne. Ten. Przyszło na tego konfidenta, bo to jest jawna prostytutka, jawny konfident, białko od chłopaków e, z Zabrza, e, razem z załącznikiem. Ten załącznik mogę pokazać.
A, to mamy to. To możemy odeślemy do wywiadu z twoim tatą, bo jeżeli mówisz o tym zdjęciu, to to zdjęcie jest, dokładnie to zdjęcie jest na wywiadzie z twoim e, tatą, więc...
Tak. No tak, ale, ale później się ludziom będzie, wiesz, może jakby mylić, nie?
No dobra, jasne, dobra, okej.
Więc, więc jakby tutaj, tutaj, tutaj jakby...
Pokazuj, pokażmy koniecznie, jeżeli...
Tak. To jest, to jest ten pan.
Mam nadzieję, że złapię ostrość, ale, ale powinno być.
To jest pierwsze zdjęcie.
Mateusz, pokaż jeszcze raz.
To jest...
Wyżej trochę. No.
Masz? I to jest drugie zdjęcie. Tatuaż. I tutaj jest już takie finalne zdjęcie, że dla potwierdzenia, żeby dla niedowiarków, że to jest ten tatuaż, nie? Czyli jakby, chłopa- czyli jakby chłopaki pokarali go adekwatnie do czynu, który zrobił, a po prostu posprzedawał do dobrych ludzi.
Dziękuję, Kasiu.
A, no i wtedy, kiedy się mój tata o tym dowiedział i dostał te białko <coughs> od kogoś tam ee, razem z tym załącznikiem, no to jakby temat uciął i prze, przegonił lochę, wygonił, pognał.
Mhm.
No i tak się teraz pałęta, wiesz, z, z, z gali na galę i, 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 i gdzieś tam szuka, szuka atencji, szuka... Mało tego, jeszcze w tym czasie, kiedy gdzieś tam mieliśmy te relacje, to ja mu gdzieś tam epizod załatwiłem, wiesz, w Lombardzie, gdzieś tam w jego sprawie w, w, mu pomagałem. No i teraz tak wyszło, jak wiesz, no w, wyszło jak wyszło i Myślę, że te zdjęcia wyrażają więcej niż tysiąc słów, nie?
No dobra, to na koniec jeszcze wracamy do pojedynku z Arkadiuszem Tańculą. Jak ten...
A, no i też oczywiście ten, ten chłopaczek od tej reklamy, od tego, od tej konkurencji waszej oczywiście ma dożywotniego bana, bo e, zarówno ode mnie, jak i od taty i, i ewentualnie o mamie, bo też o mamie niedługo będzie głośno. E, no bo to nie było dziennikarskie podejście do tematu, nie? To było cały czas po, podkręcenie. W, fajnie wbija szpilki Kanioski, ale on to robi ze smakiem. A tam było takie jakby, kurwa, z taką nienawiścią, jeszcze podkręcę, wiesz? Generalnie chłopaczyna zasłużył na liścia, no ale jakby z- zrobić tego nie mogę. Mogę po prostu jedyne co, to odmówić mu dożywotnio wywiadów, no i tyle.
Dobra, temat zamykamy. Ostatnie pytanie właśnie, już wracając do walki z Arkadiuszem Tańculą. Jak będzie różnić się ta walka, w, w, odnosząc się do poprzedniego pojedynku, no i, i jak, jak ją zakończysz?
Mhm. Słuchaj, no chciałbym dać Arkowi dwie, może trzy rundy, ale niestety skończę go w pierwszej, no. Tak czuję, że te lejce tak puszczą, że jakby też nie, nie, nie chcę, żeby to jakby zabrzmiało też tak, tak buńczucznie i pysznie, że tutaj wjeżdżam i rozjeżdżam, jak to mówi Mirek Okniński. Eee, wjeżdżam i rozjeżdżam, bo wszystko się zdarzyć może, tak? Wszystko się zdarzyć może. Ale yy, no ja naprawdę tak patrzę na tego Arka i tak patrzę na tych swoich sparring partnerów, z którymi sparowałem i patrzę na, na to, jakie miałem walki przez ten czas yy, i generalnie na progres, jaki zrobiłem i na to wszystko, co, jaki mam mental przede wszystkim, tak? Bo ja wtedy nie miałem, mój mental był wtedy na poziomie, wiesz, bardzo niskim, tak? Co z filmem, z tym filmikiem, yy, połączona z pierwszą walką, wiesz, ja byłem sam przeciwko całemu światu, kurwa, wtedy, nie? Yy, i, i byli tylko, wiesz, moi, moi rodzice i, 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 i przy mnie i najbliżsi. I kurwa podołałem, więc, więc teraz mam taki mental, że po prostu wchodzę i ja tutaj naprawdę nie czuję, jakby nie wyobrażam sobie, że czymkolwiek mógłby Jarek za, za, jakby za, mm, zaskoczyć, czymkolwiek, czymkolwiek.
Mateusz, dziękuję ci bardzo za rozmowę i powodzenia na twojej najbliższej walce.
Bardzo dziękuję.
Dzięki, Mateusz.
Trzymaj się.
Sejfy kropka p l. Jesteśmy bezpieczni.